To nie Henryk stworzył pigułkę prokognitywną. To nie Henryk w nią wierzył. I to nie Henryk chciał ją wypróbować, tylko ja. To ja ją stworzyłam. Ja w nią wierzyłam. I ja ją podałam Henrykowi. On myślał, że my tracimy czas. A ja nie mogłam pozwolić na to, żeby ktoś taki wszedł nam w drogę. Myślałam, że będziemy musieli przerwać ten temat ze względu na jego stan, ale pani? No, pani nas zainspirowała. Maciek, mógłbyś?
Oczywiście.
A teraz szeroko otwórz.